Cześć, z tej strony mister Smile i witam was w serii Road to Glory FIFA dwadzieścia jeden. Chciałbym, abyście zostawili subka, łapkę w górę, ponieważ to zwiększy moje zasięgi i dzięki temu motywujecie mnie do dalszej pracy oraz komentarz z transferami, które mógłbym przeprowadzić w kolejnym odcinku. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. A więc y, rozkład jazdy jak zwykle, dwa meczyki. Yy, no i co by tu więcej powiedzieć? No chyba nic, więc po prostu widzimy się w pierwszym meczu. Okej, a więc jesteśmy w pierwszym meczu.
Dzisiaj mamy ciekawe spotkanie. Gospodarze są najbardziej bramkostrzelni w lidze.
Yy, pominiemy ten trening.
Przetestują najszczelniejszą obronę.
Uff. Dobra, lecimy z nimi.
Zostańcie z nami, niedługo początek meczu. Dzień dobry Państwu, rozpoczynamy transmisję. Tutaj na stadionie trwają już ostatnie przygotowania, a kibice zajmują swoje miejsca. Ze stanowiska komentatorskiego kłaniają się Jacek Laskowski i Dariusz Szpakowski. Dzisiaj Halloween. Będziemy ciekawi tego spotkania.
O, fajnie.
Kibice na trybunach już nie mogą się doczekać rozpoczęcia. Lada chwila zaczną się naprawdę wielkie emocje.
Dobra, to trzeba się skupić.
Faktycznie, Darku, najbardziej boimy się tutaj potwornie nudnego spotkania. Przekonamy się, czy piłkarze przygotowali dla nas bardziej cukierka, czy psikusa.
<laughs> Okej. Wiedziałem, że to poda.
No i będziemy mieli aut. Zobaczymy, co teraz zrobi. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało.
Okej, lecimy.
Przed nami fascynujący, kapitalnie to zrobił, chyba będzie gol.
Szybka kontra, szybka kontra.
To jest ta chwila.
Dobra, mamy jeden zero.
Jest! Pierwsza bramka w tym meczu!
Jest dobrze.
Myślę, że ten gol to nie jest jeszcze ostatnie ich słowo, a i przeciwnik nie w ciemię bity.
Jest dobrze.
Będziemy tu jeszcze świadkami ciekawych wydarzeń.
Tak jest. Dobra. Mamy jeden zero.
I zespół Boltonu teraz prowadzi.
Jest bardzo, bardzo dobrze. Świetnie po prostu.
Ulahan.
Dobra, skupienie level dziesięć tysięcy. Musi być włączone, żeby nie stracić głupiej bramki.
O'Neill. Co teraz wymyśli? Davis. No, dobrze przeczytał to obrońca.
Dobra, skrzydełkiem.
Nikt teraz nie przeszkadza.
Ma wolne pole. Z tej pozycji może uderzyć.
Dwa.
Tak, bramka! Ależ teraz się złożył.
Ale pięknie.
Fantastyczne uderzenie. Musimy to jeszcze raz zobaczyć w powtórce.
Powtóreczkę musimy zobaczyć. Pięknie tu uderzył.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki.
Pum.
Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych.
Pięknie, pięknie.
Strzelec zachował zimną krew i z najbliższej odległości pokonał bramkarza.
Doczekaliśmy się drugiej bramki w meczu. Jest dwa do zera.
Okej, teraz na skrzydło.
Bardzo ładne podanie. Piłka za plecy obrońców.
Isgrove.
Dośrodkowanie w pole karne. Walczą piłkarze o pozycję. Brawo dla arbitra.
Spalony.
Wychwycił tego spalonego.
Niestety. Dobra.
I stracili piłkę.
Aj, aj, aj.
Okazja teraz przed nim. Już widział piłkę w siatce.
Brawo, bramkarz.
Niesamowita interwencja bramkarza.
Pięknie.
Pokazał, że jest specjalistą w sytuacjach sam na sam. Jednym słowem, klasa światowa.
Obrońca wybija piłkę po tej centrze.
Dobra, Crawford. Rogers. Teraz na skrzydło. Dobra, Politik. Na skrzydle. Do środka. Gnahua, Gnahua.
Minął obrońców, biegnie na bramkę. Ho, ho, ależ to bronił.
Aj, aj, aj.
Idealnie wyczuł ten strzał.
A nie było łatwo. Dobra interwencja.
Ależ znakomicie teraz wypiąstkował to dośrodkowanie. Dośrodkowanie, popatrzmy, walczą tam w polu karnym o pozycję.
Okej, Gnahua.
Bardzo dokładnie, wprost za plecy obrońców.
Rogers, aj. I tak spalony.
No, był tam spalony. Jest dobrze ustawiony, co zrobi?
Rogers, trzy.
Gol! To jest właśnie to!
Dobra, mamy trzy zero.
To są te niepowtarzalne piłkarskie emocje.
Jest bardzo dobrze.
Chociaż nie dobiegła końca jeszcze pierwsza połowa, mecz staje się jednostronny.
Mamy trzy zero.
Nie dają rywalowi żadnych szans.
Dobra, Politik. Pisarczewicz. Odegranie ponowne. Nahua. Crawford.
Może być groźnie po tym prostopadłym podaniu.
I Zdrów.
Ależ wspaniale! I będziemy mieli rzut rożny.
Dobra, wrzutka.
I piłka wybita do przodu.
No i strata piłki.
Aj.
Koniec pierwszej połowy.
Dobra. trzy zero do połowy. Świetny po prostu wynik. Lepszego chyba nie można było sobie wyśnić. Jak do połowy. Z najlepszą obroną w lidze.
No i zaczęło się przed nami druga połowa tego meczu. No i przejęli w ostatniej chwili.
Aj. O, dobra, mamy piłkę.
Piłka oddana rywalom.
Aha, dobra, już nie mamy. Znowu mamy.
Blisko pole karne. No, dobre podanie, może coś z tego będzie. Świetnie przejął to prostopadłe podanie.
Ale pięknie to rozegrane było.
Jest! Tak jest, gol!
cztery zero.
Świetnie, naprawdę kapitalnie to zrobili.
To jest niby najlepsza obrona w lidze. Mhm.
Mamy powtórkę. Widzimy, jak dobre było to podanie, wymierzone niemal wprost na nogę.
Pięknie to strzelił.
To był naprawdę przedniej jakości strzał ze średniego dystansu. Coś takiego wymaga umiejętności, ale jak widać, daje efekty.
Dobra, mamy cztery zero.
Dobrze odebrał teraz piłkę przeciwnikowi.
Gnahua, Gnahua. Is Grove.
Świetne wejście, wybornie przewidział zagranie przeciwnika i przejął piłkę.
Rogers, dawaj. Aj, aj, aj.
Sądziliśmy, że będzie to wyrównane widowisko, mamy egzekucję.
Inaczej nie da się tego określić, skoro jedna drużyna gra znacznie poniżej oczekiwań.
Może dośrodkować. I zażegnuje niebezpieczeństwo. Świetnie zablokowane uderzenie. I bramkarz oddala zagrożenie.
Dobra, mamy piłkę.
Mogą już teraz skontrować.
Aj, za mocne podanie, ale tak by pięknie by było.
Będziemy mieli rzut z autu.
Aj, aj, aj.
Trener wykorzystuje rezerwowego.
Mhm.
I tak oto tracą piłkę. Dobrze rozwija się ta akcja. O'Neill. Boateng.
Dobra. Lecimy z nimi.
Dobrze, w tempo, będzie szansa. Zawodnik dostaje prostopadłe podanie. Musi strzelać. Jest dzisiaj w wyśmienitej strzeleckiej formie.
pięć zero.
Trzeci już raz, tak, tak, trzeci raz umieszcza piłkę w siatce.
Pięknie. Pięknie, pięknie.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak.
Piękny był ten strzał.
Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika.
Piękne podanie.
W futbolu nie ma miejsca na pobłażliwość.
Nie no. Ładnie gramy.
Taką sytuację dwóch na jednego musieli wykorzystać.
Będzie zmiana, trener chce dać szansę innym zawodnikom.
Okej, skrzydło.
Przy linii bocznej trwają już przygotowania do zmiany.
O tym strzale raczej będzie wolał zapomnieć.
Aj! Za wysoko.
Główkował, ale spudłował.
Tak, źle podszedł pod piłkę, uderzył głową bardzo niecelnie, zupełnie zmarnował okazję.
Dobrze, wygrał to starcie. Pozostało już zaledwie piętnaście minut do końca drugiej połowy, plus to, co doda arbiter. Już blisko pola karnego. Musi to trafić.
Aj!
Jakimś cudem to obronił.
Nie wiem jak ty, ale jestem w szoku.
I będziemy mieli rzut rożny. Dobrze piąstkował przy tym rzucie rożnym, nie próbował łapać piłki. Odważne, ale czyste wejście obrońcy.
Zdrow, cofaj.
Kibice gwiżdżą i buczą. Nie trudno domyślić się, co sądzą o decyzji sędziego. Karnego jednak nie ma.
Przesuwa się w stronę bramki. Wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie?
Co to było za podanie?
Znakomicie to przechwycił na połowie przeciwnika. Dobrze powstrzymany strzał zawodnika z pola.
Dobra.
Do końca regulaminowego czasu gry pozostało sto osiemdziesiąt sekund. Ma sporo możliwości. Ma dobrą okazję do strzału. Ależ wspaniale.
Ajajaj.
I teraz będzie rzut rożny. Dośrodkowanie z narożnika boiska. Jest gol!
Dobra, sześć zero.
Trybuny szaleją, proszę państwa! Co za emocje!
Tak jest. <laughs> Delani.
Błysnął tutaj talentem. Pięknie poradził sobie z presją rywali i we wspaniałym stylu zdobył bramkę.
Pięknie, pięknie. Ale ich robimy.
To jest gra do jednej bramki.
Ale ich robimy.
Koniec z górą drużyna gospodarzy.
Ale ich zrobiliśmy.
Mogą zejść z boiska spod...
Uhuhu.
Kapitalnie to zrobił.
Pięknie ich zrobiliśmy.
Chyba będzie gol.
sześć do zera. No, pięknie, pięknie porobieni, naprawdę. Morecambe przegrało. No to jeszcze bardziej umacniamy się na pozycji lidera, no. Świetnie.
We'll just grab a minute of your time for a few questions.
No, piękny występ. Nie powiem. Może nie miałby trzech bramek, gdyby Eastgrove, gdybym nie podawał tam Eastgrove'em, no ale też
That's it. Thank
dobrze zagrał, naprawdę. Piękna piłka. Dobra, no tylko nie będę przedłużał. Widzimy się w kolejnym meczu Sportfail w Pucharze Anglii. Okej, a więc jesteśmy w kolejnym meczu.
Dzień dobry Państwu, rozpoczynamy transmisję. Tutaj na stadionie trwają już ostatnie przygotowania, a kibice zajmują Swoje miejsca.
Fajnie jakbyśmy w to wygrali.
Ja nazywam się Dariusz Szpakowski, a dzisiejszy mecz skomentuję w znakomitym towarzystwie Jacka Laskowskiego. Przed nami pojedynek w The Emirates F A Cup, czyli w Pucharze Anglii. Liczymy oczywiście, Jacku, na fenomenalne widowisko.
Spotkanie pucharowe jest odskocznią od rywalizacji w lidze. Pozwala zerwać z monotonią. To wysiłek z natychmiastową nagrodą, jaką jest awans do kolejnej rundy. Gdy jedno spotkanie decyduje o być albo nie być, wtedy właśnie potrafią padać zupełnie zaskakujące rozstrzygnięcia. Czy tak będzie i dziś?
Aj, aj, aj. Za mocna trochę ta piłka.
Stracili teraz piłkę. Miller.
Aj.
No, zażegnali niebezpieczeństwo. Obrońca dobrze to przerywa. No i strata piłki.
Dobra. Tutaj trzeba się fest skupić. Nie no, co to za podanie było?
Znakomicie teraz rozczytał zamiary przeciwnika i inteligentnie przechwycił piłkę. Robi się niebezpiecznie. Ma piłkę, co teraz zrobi? Gol! Mamy pierwszą bramkę w tym meczu!
Miejmy nadzieję, że na jednej się nie skończy. W końcu kibice zapłacili za bilety, żeby obejrzeć jak najwięcej goli.
Okej.
jeden do zera. Czy będzie więcej bramek w tym spotkaniu?
Nie no, co to są za podania?
Zobaczymy. Ależ pięknie grają piłką. Jest kolejna bramka i mają już dwubramkową przewagę.
Serio, Dilks?
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo to może spowodować zbytnie rozluźnienie szyku.
Mhm.
Dobrze chroni prowadzoną piłkę. Dobrze teraz odczytał intencję, przejął piłkę. No i przejęli w ostatniej chwili.
Co teraz zrobi? Może spróbować szczęścia.
No gdzie był prawy obrońca?
Jest bramka! Proszę tylko spojrzeć na tę radość kibiców na trybunach.
Tragedia, tragedia.
Chociaż nie dobiegła końca jeszcze pierwsza połowa, mecz staje się jednostronny. Nie dają rywalowi żadnych szans.
Jak to mówi przysłowie, nie chwal dnia przed zachodem słońca. A ostatnio właśnie tą drużynę chwaliłem za tak dobre granie.
Doyle.
No chyba, że też nie mów źle przed zachodem słońca, o dniu przed zachodem słońca.
Miller.
Cholera wie, może, może jeszcze to jakoś ugramy.
Zobaczmy, co zrobi. No, teraz mają szansę. Piłka ląduje w bramce.
Dobra, trzy jeden.
Kapitalny strzał, popatrzmy, tuż nad ziemią. Jak widać, bramkarz nie dał rady zatrzymać piłki.
Delfonso.
Jest trzy do jednego, ale to nie jest jeszcze gwarancja wygranej.
Dobra, muszę się skupić zamiast gadać.
No, jak na razie niepowstrzymany.
Eee...
Mądrze przetrzymuje piłkę i czeka, aż koledzy się włączą do akcji. Miller. Doyle. Miller. Piłka trafia do przeciwników.
Miller. Komlej, cofaj.
Górą teraz ładnie. Ma sporo możliwości. Jest miejsce, żeby dośrodkować. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Zabrakło precyzji, dośrodkowanie wychodzi na aut bramkowy.
Dobra, trzy jeden do połowy dla nich. No to nie tak miało ogólnie wyglądać.
Przed nami druga połowa meczu o Puchar Anglii.
Obaj trenerzy pewnie trochę zmienili grę swoich drużyn. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało.
Idzie z piłką do przodu. Doyle. Toczy się piłka, kto teraz ją przejmie?
Kuźwa mać.
Jest dobrze ustawiony, co zrobi? No, wygląda na to, że będziemy mieli zmiany.
Trener najwyraźniej nie jest zadowolony z gry niektórych zawodników.
To musi być gol!
Nie, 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 nie.
Ach, niesamowite! Nie ma bramki!
Fantastyczne zachowanie obrońcy. To była stuprocentowa sytuacja. Gdyby nie on, byłby gol.
Cóż, chyba będzie chciał jak najszybciej zapomnieć o tym uderzeniu.
Co to za strzał był?
Pełna zgoda. Nie wiem, czy nieczysto trafił głową w piłkę, czy po prostu mu ten strzał nie wyszedł.
To jest żart. Po co ty tak daleko wyłazisz?
Teraz górą, ładnie. Piłka w pole karne, są tam koledzy.
O wow, mamy piłkę.
Sędzia pokazuje, że rozpoczną od rzutu z autu. Doyle. Lee Miller. Uspokoili grę, cierpliwie teraz szykują następny atak pozycyjny. Jak rozwinie się ta akcja? Ciekawe, jak to rozwiąże. Z tego podania może być bramka. Jeśli marzą o wyrównaniu losów tego spotkania, muszą się bardziej postarać.
Nie, no to jest żart.
Zmarnowali okazję.
Kiedy się przegrywa dwiema bramkami, takie sytuacje trzeba wykorzystywać.
To jest jakiś pieprzony żart.
No, dobrze przeczytał to obrońca. Ostatnie dwadzieścia minut meczu przed nami. Mogą teraz zaskoczyć obronę szybkim wyjściem. Dobrze, wbiega na wolne pole. Wciąż ma piłkę, szuka okazji.
Ah.
Ależ gorąco, ależ tutaj się przed chwilą zrobiło niebezpiecznie. Gdyby nie ta interwencja, mielibyśmy bramkę.
Bardzo dobre ustawienie i wyczucie intencji strzelającego, no ale od tego właśnie są obrońcy.
Jeszcze raz, rzut rożny. Muszą spróbować jeszcze raz, z tego już nic nie będzie. Zwycięsko z tego starcia jedynie piłka.
Dobra, ja robię zmiany. Dobra. Próbujemy coś uzyskać mo- może jeszcze z tego meczu.
Może teraz wykorzystać lukę na skrzydle. No, może teraz. Wybili piłkę za linię końcową boiska i będzie rzut rożny.
Uff, dobra.
Z rzutu rożnego w pole karne. Piłka ponownie wychodzi za linię końcową i będzie rzut rożny.
Aha.
Dośrodkowanie z rzutu rożnego. Do kolegów w polu karnym.
Doyle.
Do końca meczu siedem minut.
Doyle.
Doyle, ale sprytne, prostopadłe zagranie.
Rogers.
To może być bramka kontaktowa?
Miller. Dobra, dobra, dobra.
Jest! Co tu się teraz dzieje? Fantastyczna remontada. Odrobili ogromną stratę i teraz w końcówce jest wciąż nadzieja. Nadzieja na wyrównanie. Ależ tu się będzie teraz działo.
I piłkę przejmują rywale.
Kurczę, nie, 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 nie. Doyle. Miller.
To może być ostatnia szansa na to, by wyrównać w tym spotkaniu.
Nie! Co ja zrobiłem? Dobra, trzy minuty. Teraz bym musiał w dogrywce. W doliczonym czasie gry zremisować. I to już jest chyba raczej niemożliwe.
Ma dużo miejsca na skrzydle.
Niestety. Ale będzie...
Cały czas biegnie z piłką.
Co? Cztery.
I jest bramka. I koniec spotkania, a więc awans stał się faktem.
Cztery do dwóch.
Radość kibiców, piłkarze dziękują im za wsparcie. Będą dziś powody do świętowania.
System pucharowy jest ekscytujący, ale nie pozostawia marginesu błędów. Przegrywasz?
Kurczę, no. Też też graliśmy u nich, więc... Gra na wyjeździe. <sighs> Słabiutko.
Just a moment of your time.
Mieli też trochę szczęścia. Mieli trochę szczęścia.
Thanks, well played. That's all the questions.
Kurczę, no. Aj, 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 aj. No okej. O, widzę, mamy dziesięć punktów przewagi nad Morecambe, czyli F S im odskoczyliśmy. Tu dużo, widzę, drużyn przegrało. Bo Grimsby chyba też nie zdobyło punktów, tak to już by Morecambe wyprzedziło, tak mi się wydaje. Okej, yy, już się nad tym nie skupiam. Yy, dziękuję wam za oglądanie. Jutro kończy się daily, jutro jak mi się uda nagrać, to wchodzi odcinek z najlepszych momentów z lotu. Jeśli oczywiście nikt nam go nie rozwali. A jak nie, to spróbuję przekonać Voxa, żeby mi pomógł nagrać. Bo coś ma do mnie odrazy, nie, nie wiem za co. Możecie do niego pisać tam na Instagrama, jak znajdziecie. E, żeby ze mną nagrał.
No to tak o, jutro ostatni dzień daily. Zapewne odcinek z najlepszych momentów ze zlotu. A za ten odcinek dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapeczkę w górę. Zostawcie subika, aby przychodziły wam powiadomienia o następnych filmach. Subika z dzwonkiem jak coś. Czemu ja zapominam o tym dzwonku zawsze? Dobra. Nie przedłużam. Piszcie komentarze z transferami. Subik, łapka. Widzimy się jutro. Cześć.